Łączymy się na żywo z Klarą Contar, która leci helikopterem nad Paryżem. Naprawdę już po wszystkim?
Tak, Nadio. Przez miasto właśnie przeleciały magiczne biedronki. Wszystkie szkody zostały naprawione. Ten koszmar nareszcie się skończył.
Doskonałe wiadomości. Z pewnością mieszkańcy Paryża, ale i całego świata czują ulgę. Bądźcie z nami. Wrócimy do Was po krótkiej przerwie. Zapraszamy Państwa na dalszą część programu. Naszym głównym tematem jest bezprecedensowy chaos, w którym pogrążył się dzisiaj niemal cały świat. Nadal nie wiadomo, jak do tego mogło dojść, ale okrutny złoczyńca monarcha zakumizował wszystkich posiadaczy pierścieni z asystentem.
Jeśli wcześniej mówiłeś prawdę, oboje chcemy tego samego, żeby Adrien był szczęśliwy.
Miliardy zmirakulowanych ludzi, czyli niemal cała populacja kuli ziemskiej, uzbrojeni w złe supermoce, polują na Biedronkę i Czarnego Kota.
Moc można wykorzystywać wyłącznie do wyższych celów. Ale możemy znaleźć rozwiązanie na naszą ludzką miarę. Choć może nie tak idealne, jakbyśmy tego chcieli. Chowaj pazury i kropki.
Na szczęście Biedronka ocaliła nie tylko Paryż, ale i resztę świata.
Marinette, dopilnuj, by Adrien się nie dowiedział, ile zła uczyniłem. Zamiast tego, niech pamięta, że próbowałem być dobrym ojcem.
Biedronko, bardziej niż kiedykolwiek dziękujemy ci.
Więc to koniec?
Tak.
Ostateczny koniec?
Ostateczny koniec. Adrien nie może poznać prawdy.
Zaślepia cię miłość, Marinette. Ale skoro tak wolisz, uszanuję to.
Jest jeszcze jeden problem. Twoja matka, Kagami, współpracowała z monarchą. Naraziła świat na zagładę. Powinnam wymierzyć jej sprawiedliwość, ale nie chcę sprawić ci bólu.
Nie ma nic więcej do stracenia, więc przyzna się do winy i ujawni, że Gabriel Agrest był monarchą.
Wtedy Adrien pozna prawdę o swoim ojcu.
Adrien się zmienił, kiedy skonfrontował się z ojcem, a ja, kiedy poznałam ciebie. Każdy może się zmienić. Moja matka też. Porozmawiam z nią.
Na pewno.
Pozwól mi spróbować.
Kotakl...